Cześć, tu Kamil z Brastech kropka p l. Dzisiaj zajmiemy się bliższym spojrzeniem regulacji odcinka lędźwiowego w Herman Miller Aeron Classic. Pierwszą opcją, którą zajmiemy się, jest standardowa regulacja wkładki lędźwiowej. Nazwijmy ją sobie na potrzeby tego nagrania poduszką. Jak widzisz, ta poduszka jest niesymetryczna. Z jednej strony jest z delikatnym wybrzuszeniem, natomiast z drugiej strony oferuje wyraźnie większe wsparcie. Dzięki temu rozwiązaniu możesz nie tylko regulować wysokość wsparcia od dolnej części krzyżowej aż po górną część lędźwi, ale możesz także regulować siłę docisku. Jednak ta siła wsparcia jest dostępna dla Ciebie tylko w dwóch zakresach. To znaczy, w pierwszym ustawieniu możesz poczuć lekkie, delikatne wsparcie. W drugim ustawieniu, jeśli zamontujesz poduszkę grubszą stroną w kierunku siatki, to otrzymujesz bardzo mocny, wyraźny docisk. Pamiętaj, że nowa wkładka jest bardzo sprężysta i może Tobie się nawet wydawać, że to wsparcie jest zbyt mocne, ale po czasie ono dopasuje się do Twojego profilu pleców i powinno być komfortowe. Drugą opcją regulacji jest tak zwane wsparcie PostureFit. Ta opcja regulacji odcinka lędźwiowego nie jest dostępna z regulacją wysokości. Plusem natomiast jest to, że zapewnia płynne wsparcie. Co to znaczy? Odpowiednią siłę wsparcia uzyskujesz za pomocą pokrętła, dzięki czemu możesz wybrać dla siebie najlepszą pozycję. Wsparcie w systemie PostureFit nie będzie tak wyraźne jak dla poduszki i nie jest dostępne z regulacją wysokości, ale zaletą jest to, że do zmiany siły wsparcia nie trzeba wyciągać i odwracać wkładki. Ostatnią opcją, o której często się nie mówi, ale należy jak najbardziej wziąć ją pod uwagę, jest to po prostu korzystanie z oparcia w Herman Miller Aeron Classic bez dodatkowego wsparcia. Zauważ, sama rama oparcia jest już dosyć wyraźnie wyprofilowana i może się okazać, że ten fotel bez wkładki lędźwiowej, czy też bez systemu PostureFit jest dokładnie taki, jakiego potrzebujesz. Nie powiem, która z opcji jest lepsza dla Ciebie, ponieważ to wszystko zależy od tego, czego potrzebujesz. Ja jestem zwolennikiem opcji z regulowaną poduszką, ponieważ jeśli potrzebujesz naprawdę wyraźnego wsparcia w odcinku krzyżowym, to możesz uzyskać to dzięki tej poduszce.
Oglądając ten kanał, rozsiądź się wygodnie dzięki Brastech, dostawcy markowych foteli biurowych i mebli metalowych. Mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie wątpliwości dotyczące opcji regulacji odcinka lędźwiowego w krześle Herman Miller Aeron. Aby wybrać najlepszą opcję dla siebie, po prostu musisz ustalić, jakiego rodzaju wsparcia potrzebujesz. Więcej pomocnych wskazówek w wyborze krzesła Aeron zamieściliśmy w naszym wpisie blogowym na stronie brastech kropka p l. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, proszę zasubskrybuj mój kanał. Tymczasem dzięki za oglądanie, cześć!